Czy kiedykolwiek czułaś, że mimo wszelkich starań coś niewidzialnego wysysa z ciebie energię, spokój, a nawet szczęście? A co, jeśli powiem ci, że zwykły nawyk brania prysznica o niewłaściwej porze dnia może sabotować twoje zdrowie emocjonalne, relacje, a nawet finanse? Ta wiedza nie pochodzi z internetu ani z modnych trendów. To starożytna nauka, przekazywana przez mnichów i wschodnich mistrzów od wieków, dostępna tylko dla tych, którzy są gotowi spojrzeć poza oczywistość. Dziś zrozumiesz, dlaczego tysiące ludzi zmieniają sposób, w jaki biorą prysznic i co to ma wspólnego z ochroną duchową, równowagą energetyczną i odblokowaniem dobrobytu. Jeśli wierzysz, że zasługujesz na duchową ochronę i chcesz naprawdę oczyścić swoją energię, skomentuj teraz poniżej: chronię się. Napisz wielkimi literami. To więcej niż komentarz. To wyraźny sygnał dla wszechświata i zobowiązanie wobec samej siebie. Zróbmy to razem, bo to, co usłyszysz teraz, może zmienić więcej niż tylko twój prysznic. Zaraz po opublikowaniu tej treści w zamkniętej grupie wydarzyło się coś zaskakującego. Kobieta o imieniu Lucia, 63 lata, skomentowała, że mimo modlitw, palenia kadzideł i kąpieli ziołowych, nadal czuła dziwny ciężar w klatce piersiowej. Niewytłumaczalne zmęczenie. Mówiła, że nawet w spokojne dni budziła się, jakby całą noc nosiła worki z cementem na plecach. Nic fizycznego tego nie tłumaczyło. I dopiero po wprowadzeniu tej zmiany, o której dziś się dowiesz, wszystko zaczęło się rozjaśniać. Najciekawsze? Nie zmieniła nic poza porą kąpieli. Tylko tyle. Historia Lucji nie jest odosobnionym przypadkiem. Od czasu ujawnienia tej wiedzy zaczęły napływać setki wiadomości, wszystkie z bardzo podobnymi relacjami. Poczucie ulgi, lekkości, ponownego połączenia z własnym ciałem i życiem. I nie chodzi tu o magię czy przesądy. To prosty, ale potężny zasada energetyczna, ignorowana przez większość, ale zachowana przez starożytne tradycje. To właśnie będziemy badać w najbliższych minutach. Dlaczego coś tak prostego może głęboko wpływać na twoje pole energetyczne i jak to odwrócić?
W tradycjach buddyjskich i wschodnich ciało ludzkie to nie tylko mięso i kości. To pole wibracyjne w ciągłej wymianie z otoczeniem. I w tym polu woda nie jest tylko fizycznym oczyszczeniem, jest przewodnikiem subtelnej energii. Wyobraź sobie przez chwilę, że twoja wewnętrzna energia jest jak rzeka. W ciągu dnia ta rzeka płynie z siłą, zabierając to, co stare, robiąc miejsce na nowe. Ale w nocy, zwłaszcza w pierwszych godzinach po północy, ten przepływ zwalnia. Staje się bardziej podatny, bardziej odsłonięty. To właśnie w tym czasie, według starożytnych nauk, energetyczne bramy ciała są bardziej otwarte. Branie prysznica w tym momencie, bez świadomości, może być jak wylewanie wody na suchą ziemię. Zamiast odżywiać, możesz ją utopić. Energia, która powinna krążyć, zaczyna się blokować. W filozofii wschodniej, szczególnie w buddyzmie tybetańskim, istnieje pojęcie zwane hu, które można przetłumaczyć jako przepływ życia. Ten przepływ jest wpływany przez różne czynniki: emocje, myśli i tak, nawet przez temperaturę i porę, kiedy woda styka się z twoją skórą. Kiedy ten przepływ zostaje przerwany, pojawiają się objawy, które wiele osób zgłasza i nie potrafi wyjaśnić. Bezpodstawny niepokój, uporczywa bezsenność, poczucie, że coś jest nie tak, ale bez widocznej przyczyny. Czy kiedykolwiek to czułaś? Rodzaj smutku lub zmęczenia bez wyraźnej przyczyny? Skomentuj poniżej zdaniem: też to czułam. Tylko tyle. Twój komentarz może być dokładnie tym, czego inna osoba potrzebuje teraz, aby zdać sobie sprawę, że nie jest sama. Teraz, gdy rozumiesz, jak woda działa na twoje pole energetyczne, musimy porozmawiać o czymś bardziej delikatnym. Niebezpiecznych porach. Istnieje konkretny okres w nocy, kiedy energia ciała wchodzi w głęboki stan wycofania. Wschodni mistrzowie porównują ten moment do cichego portalu, który otwiera się między światem widzialnym a niewidzialnym. I kiedy ten portal jest szeroko otwarty, każda zewnętrzna ingerencja, nawet niewinny prysznic, może powodować poważne zaburzenia. Osoba może zacząć doświadczać powtarzających się epizodów lęku, nagłego zniechęcenia, niewytłumaczalnej drażliwości. I z czasem przekłada się to na złe decyzje, problemy w relacjach, a nawet straty finansowe.
Te sygnały są na początku subtelne, ale z czasem się kumulują, zwłaszcza jeśli nawyk jest częsty. I tu pojawia się niewygodna prawda. Większość ludzi, którzy biorą prysznic o tej porze, wierząc, że się zrelaksują lub oczyszczą energię, w rzeczywistości narażają się na coś przeciwnego do tego, czego potrzebują. Ale spokojnie. Jeszcze nie zdradzę dokładnej godziny. Zanim to zrobię, musisz zrozumieć, jak ta wiedza dotarła do zwykłej kobiety, takiej jak ty i ja. To prawdziwa historia, pełna prawdziwych emocji, bo to właśnie w ludzkim doświadczeniu te prawdy nabierają kształtu i zaczynają mieć sens. Klara ma 58 lat. Od 3 lat wdowa. Mieszka sama w małym mieszkaniu, o które zawsze dbała z troską. Jest jedną z tych cichych kobiet, które podtrzymują świat wokół siebie, nawet gdy ich własny świat rozpada się w środku. W ostatnich miesiącach zaczęła zauważać coś dziwnego. Budziła się zmęczona, mimo całej przespanej nocy. Zawodziła ją pamięć. Czasem zapominała, po co weszła do jakiegoś pomieszczenia. Przestały ją cieszyć drobne rzeczy, jak gotowanie czy słuchanie muzyki. A najbardziej bolało to stałe uczucie ciężaru w piersi, jakby radość odeszła bez pożegnania. Bliscy mówili, że to tylko taka starość, zwykły smutek. Ale Klara wiedziała, że to coś głębszego. I w ciszy nocy próbowała sobie ulżyć jedynym rytuałem, jaki jej pozostał – kąpielą. Każdej nocy, około 3:00 nad ranem, stała pod gorącą wodą przez długie minuty, jakby woda mogła zmyć ten ból bez imienia. To właśnie jednej z tych nocy, zmęczonym wzrokiem i ściśniętym sercem, obejrzała wideo podobne do tego. Ktoś mówił w nim: istnieje godzina, w której kąpiel może wyssać twoją energię życiową. Zdanie to zabrzmiało jak stary szept, dochodzący z miejsca, którego nie potrafiła nazwać. Następnego dnia postanowiła coś zmienić. Wzięła kąpiel wcześniej, przed 10:00 wieczorem. Zapaliła w łazience białą świecę, w ciszy. Nie oczekiwała cudów, ale coś się zmieniło. Trzeciej nocy obudziła się z dziwną lekkością, niemal zapomnianą. Miała ochotę otworzyć okno, przygotować herbatę z czułością, coś napisać. I napisała. Śniła mi się osoba, która się do mnie uśmiechała. A ten uśmiech mówił: teraz już tak, wróciłaś do siebie.
Od tamtej pory Klara zaczęła lepiej spać, z nową energią zajmować się domem, a nawet wróciła do haftowania, co przez miesiące było zapomniane w szufladzie. Nie składała obietnic, nie stosowała magicznych przepisów. Po prostu zaczęła szanować własną energię. Jeśli historia Klary cię poruszyła, napisz w komentarzu: szanuję siebie. To proste stwierdzenie, ale potężne. I może właśnie dziś jest ten dzień, kiedy powinnaś zacząć o tym pamiętać. Nadszedł moment, by ujawnić to, co wschodni mistrzowie nazywają oknem energetycznego drenażu. Najbardziej wrażliwy i podatny czas dla naszego duchowego pola. Według tradycji buddyjskich, między godziną 2 a 5 rano ciało wchodzi w stan głębokiej energetycznej rekalibracji. To jakby dusza zanurzała się w cichym oceanie, by uporządkować wszystko, co się nagromadziło. Lęki, myśli, wspomnienia, zewnętrzne wibracje. Branie kąpieli w tym czasie to jak otwieranie okien domu podczas burzy z piorunami. Zamiast oczyszczenia pozwalasz siłom zewnętrznym wtargnąć i zakłócić ten cichy, święty proces. Mistrzowie mówią, że w tych godzinach woda przestaje pełnić funkcję oczyszczającą i zaczyna działać jako przewodnik dla tego, co ją otacza. A więc jeśli w otoczeniu unosi się ciężka energia, smutek, nierozwiązane żale, nawet wspomnienia bólu, woda może to wszystko wchłonąć i zwrócić twojemu ciału. Dlatego tak wiele osób zgłasza uczucie ciężaru, dreszczy, uporczywej bezsenności lub niepokojących snów po nocnych kąpielach. Zwłaszcza tych, które mają miejsce w tym przedziale czasowym. Teraz już rozumiesz. To nie sama kąpiel jest problemem. To moment, w którym się z nią łączysz. Od teraz zasada jest jasna. Unikaj kąpieli między 2 a 5 rano. A jeśli z jakiegoś powodu będzie to nieuniknione, później w tym filmie poznasz konkretny rytuał ochronny, który może zminimalizować skutki. Ale zanim to nastąpi, przeżyjesz rytuał ponownego połączenia z wodą, być może najpotężniejszy, jakiego kiedykolwiek doświadczyłaś.
Zanim rozpoczniesz ten rytuał, upewnij się, że jesteś w cichym otoczeniu. Jeśli możesz, zapal świecę lub użyj delikatnego światła. To nie jest zwykła kąpiel. To spotkanie z tym, co w tobie najczystsze. Krok pierwszy. Przygotowanie. Zamknij drzwi łazienki. Oddychaj głęboko 3 razy. Poczuj, jak powietrze wchodzi i wychodzi. Teraz ustaw się przed prysznicem lub wanną, ale jeszcze nie włączaj wody. Połóż dłonie na klatce piersiowej i powiedz cicho: robię przestrzeń na oczyszczenie tego, co już do mnie nie należy. Krok drugi. Woda jako światło. Włącz wodę. Pozwól jej powoli spływać po twojej głowie. W tym czasie wyobraź sobie, że to nie tylko woda, to złote światło, ciepłe, spokojne, spływające niczym welon z nieba. Zobacz to światło spływające po twoich ramionach, kręgosłupie, ramionach. Delikatnie przenika twoją skórę, a tam, gdzie przechodzi, zabiera to, co stare. Ukryte urazy, negatywne myśli, ciche lęki. Krok trzeci. Słowa komendy. Podczas gdy woda nadal spływa, powtarzaj powoli. Wszystko, co już mi nie służy, teraz odchodzi. Uwalniam, oczyszczam, wracam do mojego centrum. Jeśli masz ochotę, płacz. Jeśli chcesz, uśmiechnij się. To twoje ciało mówi, teraz mogę oddychać. Krok czwarty. Zakończenie. Zakręć wodę. Nie wycieraj się od razu. Zostań chwilę w ciszy. Poczuj różnicę. Jest subtelna, ale realna. Dotknij swojego ramienia z delikatnością, jakbyś dziękowała. I powiedz tylko jedno zdanie. Moja energia to mój dom i jest czysty. Gdy tylko wykonasz ten rytuał, wróć tutaj i napisz w komentarzu: poczułam oczyszczenie. Twoje słowa zainspirują innych, by również zatroszczyli się o swoją energię. Teraz, gdy znasz rytuał, musisz zrozumieć, co może codziennie sabotować twoją energię, nawet nieświadomie. Małe nawyki wykonywane automatycznie tworzą poważne szczeliny energetyczne. Porozmawiajmy o 5 najczęstszych błędach, które popełniają osoby wrażliwe i jak je naprawić. Błąd 1. Kąpiel zaraz po kłótni lub intensywnej dyskusji.
W tym momencie pole energetyczne jest w chaosie. Jeśli od razu wejdziesz pod prysznic, woda może utrwalić te wibracje w ciele, zamiast ją oczyścić. Poprawka. Przed kąpielą weź głęboki oddech. Usiądź na kilka minut w ciszy. Dopiero potem idź pod prysznic. Błąd 2. Używanie bardzo gorącej wody podczas kryzysów emocjonalnych. Zbyt gorąca woda może nadmiernie pobudzić pole emocjonalne, czyniąc cię jeszcze bardziej wrażliwą lub rozdrażnioną. Poprawka. Wybieraj wodę letnią lub lekko chłodną. Uspokaja, spowalnia i pomaga wrócić do równowagi. Błąd 3. Kąpiel z włączonymi negatywnymi wiadomościami lub mediami społecznościowymi. Wielu robi to nieświadomie. Odtwarzają wiadomości, słuchają problemów, tragedii, plotek. Efekt. Energia, która miała zostać oczyszczona, zostaje zanieczyszczona. Poprawka. Zmień kąpiel w moment wyciszenia. Cisza lub łagodna muzyka to twoi sprzymierzeńcy. Błąd 4. Kąpiel jako ostatni akt przed snem, bez ugruntowania. W nocy ciało jest bardziej otwarte. Bez wyraźnej intencji woda tylko rozprasza, ale nie prowadzi. Poprawka. Po kąpieli wypowiedz na głos coś pozytywnego. Oddaję dzień i przyjmuję spokój. Błąd 5. Ignorowanie ciała po kąpieli. Większość osób szybko się wyciera, ubiera i wraca do rutyny. Ale ciało wciąż przestawia swoją energię. Poprawka. Osuszaj się powoli. Dotykaj skóry z uważnością, jakbyś troszczyła się o coś cennego, masz, bo tak jest. Czy popełniłaś któryś z tych błędów? Który z nich przyciągnął teraz twoją uwagę? Napisz: zmienię to dziś. I zobacz, jak jedna prosta decyzja może zmienić twoją energię już jutro. Prawda jest taka, że nie wystarczy unikać niewłaściwej pory kąpieli. Musisz stworzyć pole wokół siebie.
Cichy pancerz, który chroni cię przed niewidzialnym wyczerpaniem, przed drobnymi wyciekami energii, których nikt nie zauważa, ale które dzień po dniu wyczerpują twoją witalność. Może nawet nie zauważyłaś, ale są chwile w ciągu dnia, kiedy twoja energia nie jest twoja. To ta zła wiadomość, którą usłyszałaś rano. Ten kąśliwy komentarz od kogoś bliskiego. Ten lęk, który poczułaś, ale nie nazwałaś. I właśnie dlatego te wskazówki, które teraz otrzymasz, to nie tylko praktyki. To psychologiczne kotwice. To małe rytuały, które codziennie mówią: to ja kontroluję swoją energię. Pierwsze słowo dnia. Wewnętrzny główny włącznik. Zanim wstaniesz z łóżka, nawet jeśli to tylko wyjście do łazienki, zrób chwilę przerwy. Z zamkniętymi oczami powiedz cicho lub w myślach: dziś wybieram być cała. To proste stwierdzenie uruchamia psychologiczny mechanizm zwany primingiem. To pierwsza informacja, jaką twój mózg otrzymuje. I to ona kształtuje wszystkie kolejne decyzje w ciągu dnia. Nie zaczynasz dnia od reagowania. Zaczynasz od wyboru. Osoby, które stosują tę technikę, zgłaszają większe skupienie, mniejszy poziom lęku i subtelne poczucie obecności towarzyszące im przez cały dzień. Cicha szklanka wody, wyzwalacz podświadomego oczyszczenia. Każdej nocy przed snem napełnij szklankę czystej wody i postaw ją obok łóżka. Nie po to, by ją wypić. Ma ona pochłaniać wszystko, czego nie udało ci się przetworzyć świadomie w ciągu dnia. Strach, tłumiona złość, powracające myśli. Wszystko to ma swoją wibrację. Woda to jeden z najbardziej czułych elementów na emocjonalne wibracje. A wylewając ją rano do zlewu z intencją, mówisz: już tego nie niosę. Ten rytuał uruchamia symboliczną formę uwolnienia w podświadomości. Ciało rozumie. To, co należało do nocy, nie należy już do dnia. Dotyk, który leczy, wyzwalacz somatycznego połączenia. Każdego dnia, gdy nakładasz krem lub się ubierasz, wybierz moment, by dotknąć swojego ciała z uważnością. Nie w pośpiechu, nie automatycznie, ale jakbyś mówiła: dbam o siebie, bo na to zasługuję.
Ten świadomy dotyk aktywuje twój układ przywspółczulny, odpowiedzialny za spokój, leczenie i regenerację. To tak jakbyś mówiła, teraz wszystko jest w porządku. A ciało w to wierzy. Umysł zwalnia. Energia się porządkuje. Przedmiot osobistej mocy, wyzwalacz fizycznej kotwicy. Wybierz mały przedmiot, kamień, naszyjnik, pierścionek. Coś, co możesz nosić codziennie. Za każdym razem, gdy go dotkniesz, zatrzymaj się na 3 sekundy i weź głęboki oddech. Wyobraź sobie, że wokół ciebie tworzy się złote światło. To twój symbol ochrony. W psychologii nazywa się to kotwicą sensoryczną. Fizyczny gest, który aktywuje wewnętrzny stan. Z czasem twoje ciało połączy dotyk tego przedmiotu z natychmiastowym uczuciem bezpieczeństwa i obecności. Woda na dłoniach po powrocie do domu. Wyzwalacz energetycznej granicy. Ile razy wracasz do domu i nieświadomie przynosisz ze sobą ciężar całego dnia? Zanim zrobisz cokolwiek, nawet nie zdejmując butów, idź do łazienki, zmocz dłonie i powiedz: zostawiam na zewnątrz to, co nie jest moje. Ten gest tworzy symboliczną granicę między światem zewnętrznym a twoim domem. I co więcej, uczy twoją podświadomość, że masz prawo chronić swoje przestrzenie. Nikt nie dotyka twojej energii bez twojej zgody. Możesz sobie pomyśleć, ale to tylko drobne gesty. Czy to naprawdę działa? Tak. I już tłumaczę dlaczego. To niewielkie wydarzenia zmieniają twoje życie. To małe nawyki, powtarzane z intencją, kształtują twoją wibrację dzień po dniu. I właśnie to większość ludzi ignoruje. Te praktyki aktywują 3 filary głębokiej transformacji energetycznej. Obecność, świadomą rytualność, emocjonalne samoprzewodnictwo. Za każdym razem, gdy wybierasz ochronę zamiast reakcji, stajesz się silniejsza, bardziej ugruntowana, bardziej magnetyczna.
I tu właśnie tkwi prawdziwy sekret ochrony energetycznej. Nie chodzi o izolację. Chodzi o nauczenie się, jak świadomie zajmować swoją przestrzeń. A teraz powiedz, którą z tych praktyk wdrożysz jako pierwszą? Napisz w komentarzu: biorę odpowiedzialność za moją energię. To zdanie nie jest dla mnie, jest dla ciebie, dla twojego pola, dla wszechświata. A jeśli chcesz pójść dalej, zapisz te praktyki na kartce. Przyklej ją na lustrze w łazience, na lodówce, w telefonie. Bo im częściej je powtarzasz, tym bardziej twoja energia rozumie, że od teraz to ty jesteś przy sterach. Wszystko, co dotąd usłyszałaś, to nie tylko wiedza, to wybór. Wybór, by dbać o swoją energię tak, jak dba się o ogród, z uważnością, z szacunkiem, z cichą miłością. Nauczyłaś się, że to nie świat zewnętrzny decyduje o tym, jak się czujesz. To sposób, w jaki chronisz i organizujesz to, co jest w tobie. A skoro dotarłaś aż tutaj, zrobiłaś już krok, którego wielu nie robi. Zatrzymałaś się, by siebie posłuchać. I to zmienia wszystko. Jeśli to poruszyło coś w tobie, napisz teraz w komentarzu: moja energia jest święta. Polub ten film, udostępnij go komuś, kto potrzebuje to usłyszeć, i włącz powiadomienia. Jesteś częścią społeczności, która wybrała życie z uważnością, ochroną i światłem. A to dopiero początek.